10. dzień. Ciężko było z tej pięknej mariny tutaj na Wolinie ruszyć, ale czeka Szczecin, więc ruszam w dalszą drogę. Dobry nocleg, więc regeneracja znowu, mam nadzieję, powiodła się. I zobaczymy, co przyniesie dzień. A przede mną 70 parę kilometrów, więc jest co robić. Dzisiaj suszenie rzeczy odbywać się będzie tak, czyli na zewnątrz, ponieważ przerwy są tak krótkie, że nie nadążają rzeczy wysychać. A dzisiaj zabrakło mi już skarpetek, <laughs> więc jak wyschną, to będę je miał. Mam nadzieję, że to potrwa z godzinkę, dwie, a do tego czasu będę musiał takim marszobiegiem delikatnie, żeby wiadomo, nie pojawiło się za dużo otarć, ale wazelina już weszła, więc powinno być ok. Córka z rozrywki. Miał być sklep, nie ma sklepu. A do najbliższego mam chyba z jakieś 20 km. Więc rewelacja. A w torbie mam batonika i ciacho. Ale dobrze. Ale jazda. Jest jazda. Ale jazda. Idzie opornie. Ciągle jakieś pola. I często niewdeptane ścieżki. Trawa, trawa, piach, piach. Tam ma być ścieżka. Niby. Ale chyba już od czasu, kiedy zaznaczono na mapie, to już zarosło. To jest ta ścieżka. Widać, że coś niby jest. Ale do ścieżki jest daleko. Przedostałem się z tych pól. Jestem nad zalewem. No. Tor przeciwpowodziowy. Jakaś biegania. Więc zaraz ruszam i nadrabiam tempo.
Się na pizzy i spotkałem dwóch kolegów, którzy też jadą rowerami. Spotkali innego, który jedzie 3600 dookoła Polski na rowerze.
Ale na rowerze.
I co stwierdziliście, skoro ja biegnę?
Że tamten to był wariat, a ten to jest świr do kwadratu.
Ja jestem ultra, ultra wariat, nie?
<laughs> Ultra.
<laughs> No, ale
Dokładnie.
Niewielu takich jest.
no,
W każdym bądź razie szacun.
dzięki, trzymajcie kciuki, bo musi się udać.
Trzymamy.
Już jadłem, więc pizza 50 jak najbardziej jest odpowiednim rozmiarem. Raz na kilka dni trafia się trochę asfaltówki. Można nadgonić. Jeszcze kilkanaście kilometrów do Goleniowa. No, ale summa summarum przez to, że tam mam nocleg i nie ciągnę bardziej na Szczecin, ponieważ na tych wioskach zupełnie nie ma noclegów, no to nadrobię aż 12 km z tego co obliczyłem do dystansu z Wolina do Szczecina. O, tak się rymuje. Widzicie, czasami muszę zejść na pobocze, to też spowalnia zawsze. No, ale bezpieczeństwo ważniejsze. Noclegi, regeneracja to jest klucz do tego, żeby przebiec tak morderczy dystans jak 4000 km.